Konnichiwa, bracia i siostry miecza, ja jestem Nedved, a to jest Shadow Warrior. Tak, poprzednim razem szukaliśmy doktorka i... Tak szczerze, powiedzcie, z tego miejsca, czy byście go zauważyli? Normalnie go w poprzednim odcinku właśnie napisałem, <laughs> żebyście napisali, ile razy go minąłem. No chyba z 10 czy 15 razy go minąłem, no naprawdę nie widać go w tej mgle, on leży sobie tutaj. Tak po prostu, just like that.
Professor Nakamura, I presume. You could cover that.
Tak po prostu sobie leżał koleś.
There you go. I knew you'd get ahead in this business one day. If we survive this, I'm sending you out the road.
Mhm, tak, jasne.
I love you in Saskatoon. Big comedy town.
Dobra, dobra. Ja to zacząłem odcinek, także nie gadaj, chłopie, bo wiesz, to zaraz będzie, zaraz sieka. Normalnie nie wierzę w to, ile razy ja go wtedy minąłem. No, niepojęte to jest dla mnie. Leżał sobie w tym smogu i go nie było widać. Tylko że ja zawsze zachodziłem od tej strony, od tej. I on leżał zaraz przy ścianie, ja go nie zauważyłem. I <laughs> dopiero poprzednim razem, jak skończyłem odcinek i tak zaszłem właśnie z drugiej strony. A on sobie leży, sobie we mgle, opala się, żeby nie było, zażywa kąpieli, w ogóle. Dobra, wyciągaj jego łeb. To jest jego łeb, czy to jest jego oko? Wydłubałem konkretnie całe oko. Okej.
Now that's what I call using your head.
<laughs> Spoko.
The only thing worse than a friend who tells bad jokes is a friend who tells bad jokes inside your head.
Tylko się zdenerwuję, jak to zaraz będzie koniec chapteru. Bo to nie będzie miłe.
Best friends? If I killed myself, would it kill you too? Please say yes.
Dobra, zbieramy wszystko, co nam matka natura dała.
You're lying, aren't you?
Czyli monetki. Monetki. Coś tu jeszcze świecioja. Monetki, ile mamy? 3 koła. O, to coś będzie można niedługo kupić. W końcu jakieś ulepszenie do broni. O, strasznie drogie to wszystko jest. No, widzicie, trochę pooszczędzałem, nic nie wydawałem na te tańsze. Już nie wiem, czy są jakieś tańsze niż 4 koła tam. Patrzyłem ostatnio, ale nie pamiętam całkowicie nic. Nic, o, paliwo. Będzie mógł się sztachać paliwem. Jak macie benzynę, to znaczy te, nie, to chyba LPG będzie, nie? Ta, to będzie LPG, bo to gaz jest. Tak, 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 dobrze, dobrze. Jak potrzebujecie ten gazu do fury, to no, możecie zajrzeć do tego, do Shadow Warriora, tam jest, tam tego tutaj jest pełno. Ludzie, kurna, jeszcze za hajs będziecie mogli to kupować. Tylko nie wiem, ile tam się mieści, także... Co my się wróciliśmy? Znowu? What the fuck? Czy my się nie wróciliśmy? Nie? Coś tu się dzieje? Tylko nie wiem gdzie i co. To, chodź tu! Nedveduś cię pogłaszczę mieczykiem! Aha! Dobra.
Gdzie? Chodź tu. A ty co? Też byś chciał? Spoko. Co wy tacy kurna nagle? Wow, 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 wow. Wyodwrót, wyodwrót, da, wyodwrót, dobre. Uuu, tu konkretny odwrót. Pozwólcie, że sobie trochę ucieknę, że tak powiem. A ten co? Ma za swoje. Co się ochraniasz? Chodź tu. Nie trafiłem go, wiedziałem, że tak będzie. Tak. Dobra. Uuu. Masz za swoje. Co oni tacy kurna mocni nagle są? That's feel good. Zaczyna się mnie denerwować, że jesteście tacy mocni. Tego trzeba się pozbyć, kolesia. To nie będzie wcale łatwe. Oni tutaj ci przeszkadzają. Wypadł. Dobra. Dostał z katany. Co, nie mogę? Mogę, kurde. Chodź. Naaa! Masz za swoje. Ci mnie znowu gonią i nosie. Nie to, chciałem się uleczyć. Dankę. Dobra. A, duszyczka mi uciekła, no mówi się trudno. A! Gdzie mi kurna robisz kupę pod nogi? Co mi tutaj z tyłu? Wiedziałem, że coś mnie z tyłu kurna dziabie. Znaczy chciało dziabać. Taś, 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 taś do wujka, do wujka, potraktuj was ołowiem. Tak się mówi, nie? Żyj to ołów. Czy katana to wątpię, żeby była z ołowiem, no ale naboje już prędzej. Ktoś tu się jeszcze czai. Tylko gdzie? Pytanie. Myślałem, że to apteczka leży, to jakiś koleś. Fajnie śpiewam? Mam nadzieję, że tak. Uuu. Nie. Gdzieś tu jesteś, a tutaj jesteś. Aaaa. Dobra, koleś jest nieobliczalny. Dobra, ale sobie poszedł to. No nie wiedziałem, że potrafisz przeładować kurna SMG kurna jedną ręką. Jesteś total, nie? Ninja normalnie. Ninja, który złamał nogę. Tak, jasne, znowu się zgubiłem. Ale co my teraz mamy w ogóle? Use professional crew heads to the Rent scanner security. Aha, musimy wrócić do security room. Gdzie to było teraz? Na górze gdzieś?
Nie mam zielonego pojęcia, gdzie to było. Gdzieś tu jakieś wyjście? Ty, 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 ty. No ta. Wchodzi na to, że zaraz zrobi cięcie albo coś w tym stylu, no bo kurna nie może znaleźć schodów. Jeszcze ten sprint zakichany to już w ogóle. Tutaj coś jest? Nic nie ma, dobra. Co to jest? Laboratorium, no dobra. Jest git. Idziemy na górę, zobaczymy. Nie, ale to na górze nic nie było przecież, z tego co pamiętam. Gdzie był security room? Gdzie był security room? Security room. Taś, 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 do wujka Nedveda, wujek Nedved pogłaszę cię mieczykiem. Też nie tu. No i tak, no oczywiście się zgubiłem jak zwykle. No ja jak to ja. Muszę się zawsze zgubić. Czy tu nic nie ma? Nie ma nic. Spoko. To schodzimy na dół. Naprawdę, to jest ninja wysokiej klasy, a kurna zeskoczenie z drugiego piętra jest dla niego wyczynem nie do wykonania. Ja pierdziu, o jest. Dobra, znalazłem. Fajcha i zapis. Dobra, przeszliśmy dalej. W końcu. Mam nadzieję, że... O, o, dzięki ci, panie, za to, że zdjąłeś tą maskę. Chociaż tu jeszcze opary są, to nie wiem, czy to takie bezpieczne, ziom. No dobra, no sam zdjąłeś, ja ci nikogo, ja to się nie wtryniał w twoje kurna te... Nie, tylko nie on.
How about you throw down acceptable action
Ciemnego? Lol, myślałem, że go nie trafiłem. <gasps> Patrz, co mam. Mam coś dla ciebie. Nah. Cisnę. Co? Uuu. Ledwo. Masz. Człowiek, jakbyś mi się wtrynił pod tą kurna... I co jest? Nie wiem, co tam się stało, ale jest fajnie. Ja chcę jeszcze raz. Cięcie podczas ładowania. Co, myśleliście, że będziecie oglądać całe ładowanie? Pff, jeszcze czego. Oho, ho, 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 ho.
37% i dlatego kurna ta. Myślałem, że mam więcej, a kurna mam mniej. Dobra, jest.
How about we down a little seppuku action and save us both some time?
Tego już tutaj zaczniemy bić. Dobra. Tego zniszczymy tak. Spoko. A tych się tak pozbędziemy. Po coś w końcu mam tą rakietnicę, tak? Dobra, dostali chyba. Lol? Czy nie nacisnąłem spustu, o co ci chodzi? Dobra. Reload! Zaraz demon przyjdzie jakiś. A, teleportował się Haman. Reload, reload, reload! Dawaj! Chyba dostał w końcu. Tak! Yeah! Fuck you. A tamten co? Też tak potrafi. Gdzie jesteś? Pokaż się, żebym mógł cię trafić dobrze. Tak!
You're unlocking your next incarnation.
Tu się coś otworzyło. Tylko że mamy tu bardzo dużo pomieszczeń. I nie wiem, czy to dawać na odcinku. No ale dobra. Jakoś tak podczas lootingu nigdy was nie zachęcałem tutaj do cięcia. Nigdy tam nie było takiego jakiegoś cięcia podczas zbierania tego wszystkiego. Nie wiem, napiszcie mi w sumie, czy chcecie to oglądać, jak ja to wszystko zbieram. O, Karma Points. O, w sumie gdybyście do teraz cięcia nie wiedzieliście by, że mam karmę. I wtedy by była reklamacja. Darn it. Oh yeah. To może jak tu już jesteśmy, to może zobaczmy na kasę. 3400, czego nie mamy kupionego? Tego, 3200. Dobra, też uleczymy na mak... Uleczymy, tak? Uleczymy się. Z głupoty chyba Nedveda. Co wy na to? Może być? Może być? Da się narąbałem, będzie. O, mówię, taka biba była wczoraj. Tu coś jest? A nie jest, dobra. To się wracamy na szybciora. To znaczy na szybciora. Tak się zaraz, o, sprint mi się skończy. No oczywiście. O, teraz pójdziemy tam. Tam skąd przyszedł ten wielki, gruby co, demon? Aha, tu jeszcze była beczka. Spoko, dobrze wiedzieć. Czy coś tu jest? Tu jest dalsza droga chyba.
Tak mi się przynajmniej wydaje, no bo kurna tam się otworzyło. A tu mamy jeszcze ten. Nic, najwyżej kurna będę się wracał znowu. Po 5 razy, po 2 razy. I tak w kółko, i w ogóle, i wszystko. <laughs> Agresja! Tak, Nedved, keep agresją. Tu coś jest, tu nic nie ma, dobra. Idę dalej. Biegnę, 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 biegnę. Aha, dobra. Nevermind. Tak jak mówiłem, musiałem się wrócić. Tak. Czemu mówię nie? Więc jest tak fajny, zarąbisty, że wow! Już powybuchaliście wszyscy? Spoks. Ej, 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 ja tu chciałem przejść, co? Ja tak w ogóle kupiłem ulepszenie do tego SMG, a nie wiem co kupiłem. Mam nadzieję, że siłę razy tego, znaczy te ilość zadawanego obrażenia, bo to by było super przy tym SMG. Dobra, następne boczki poszły się bzykać, ej, co? Wolę się ich pozbyć, bo one tak stoją trochę, że tak powiem, mi na drodze. A byłoby to niemiłe, jakby ktoś mi tutaj... No lol. Aha, taki secret po drodze, spoko. No, ja nie wnikam. Tak, ale my tu byliśmy, bo to jest otwarte. Szliśmy tu być. No, Nedved. Tu jest stop. Lol. Po co ja tu poszłem? Oj, coś mi się wydaje, że ten odcinek będzie bardzo pocięty. Zbyt pocięty. Nie lubię, jak jest zbyt dużo cięć. Ale tak to jest właśnie, jak człowiek gra pierwszy raz w grę. No nawet jakbym grał drugi raz, to na pewno kurna bym zapomniał, gdzie trzeba iść, co trzeba zrobić. Tak to jest, tak zawsze jest. No chyba, że grasz 10. raz w grę, no to no szacun. To wtedy jest dobrze, bo wiesz, gdzie iść. A tak to? Człowiek się zgubi, musi robić cięcie, musi przepraszać widzów, no bo się robi cięcie, bo się zgubi, bo jest głupi, nienormalny, jakiś, nie wiem, jakiś niedorozum. Co? Nie obrażaj mnie, ej, no bez przesady. Dajcie spokój, ludzie. Chyba nie jest aż tak źle. Czy mój pociąg do Kataru jest co? <laughs> Pociąg do Kataru, spoko. Ja mam takie pytanie, gdzie jest...
I really hope this works.
Aha.
Czyli miałem się konkretnie wrócić na sam początek. To jest amunicja do shotguna, którego nie korzystam. O, jest, dobra, mieliśmy z tego korzystać. A nie, on trzyma cały łeb, bo tutaj jest ucho. I co, mamy wsiąść niby? To by było wszystko, tak? Nie, myślałem. Szkoda, chciałem się przejechać jeszcze. Ale jasno, o ja pitole. Aż mi oczy bolą bez kitu. Koniec. Trochę przed czasem. Ile nam jeszcze zostało? 9 minut odcinka. Dobra, kończymy, nie ma, nie ma. Będzie najwyżej krótszy odcinek, mówi się trudno. Ja jestem Nedved, to jest Shadow Warrior, zapraszamy bardzo, bardzo gorąco i serdecznie na następny odcinek. Pamiętajcie, piszcie, komentujcie, subskrybujcie, co chcecie. Oczywiście komentujcie, jeśli chcecie, jeśli wam się spodobało, to też daj suba, daj suba, daj, daj. Trzymajcie się, cześć i na razie.